Powstanie drużyny, no to wzięło się z tego, że po prostu zawsze graliśmy sobie w piłeczkę, zawsze amatorsko się spotykaliśmy. Na jakiś jeszcze, jak zaczynaliśmy jakieś asfalty, każde boisko, które się dało, nie było jeszcze wtedy możliwości na takie orliki. A drużyna, nazwa drużyny wzięła się stąd, że po prostu jeszcze nawet jak się dobrze nie znaliśmy, zaczynaliśmy się poznawać, no to każdy do każdego mówił chłop, w sensie siema chłop, co tam chłop, jak tam leci chłop. No i tak po pewnej hali tak sobie pomyśleliśmy, że gramy tak 3-4 razy w tygodniu, no więc może byśmy zagrali o coś, żeby były jakieś emocje do tego. No wtedy już powstawał FLS, bo już jesteśmy w sumie siódmy sezon gramy.
Siódmy?
Siódmy chyba, siódmy sezon, czy szósty?
Twój ulubiony numerek.
Siódmy sezon gramy. No i nazwa, no to musiała być po prostu Chłopy, a przedrostek CCKS po prostu, no Legia miała CWKS, więc my wymyśliliśmy CCKS, no rozwinięcie to jest całkiem chłopski klub sportowy Chłopy. Więc to jest nasza nazwa, no poznaliśmy się przy piłce i przy piwku, stąd też nasz ten okrzyk przedmeczowy, że po meczu co piwko i rzeczywiście tak jest, bo najważniejsze jest dobra atmosfera, no, siła i walka w naszym wykonaniu.
Logotyp drużyny. To logo powstało, zostało stworzone w zasadzie przez was, my wam daliśmy tylko wytyczne, ale myślę, że dobrze oddaliście to, co chcieliśmy w tym logo zawrzeć, czyli piwko, nazwę drużyny, no i uwaga chłopy, to też fajny pomysł z tym znakiem, bo jest taka anegdotka, kiedyś wracaliśmy z imprezy, ktoś zobaczył znak, przynieśli ten znak na mieszkanie do kogoś, więc pasuje ten znak też.
Nasze role w drużynie, no już po tych kilku sezonach trochę się to wyklarowało, że tak powiem, bo już jesteśmy troszkę w innym składzie niż zaczynaliśmy, jednak te 3 lata temu. Także w zasadzie tych, co gramy od początku, zostało nas w zasadzie od pierwszego sezonu 4 osoby w tym momencie. Te, które grają, tam jeszcze część jest kontuzjowana, no bo wiadomo, to już trochę jest wiekowy zespół, wiekowi zawodnicy, więc jakieś tam kontuzje po drodze wyszły. Po drodze staraliśmy się odmładzać zespół i brać takich zawodników, którzy pasowali właśnie do tej naszej atmosfery i się wpisywali właśnie w tą naszą drużynę, że nie tylko, że spotykamy się grać, jesteśmy na boisku, a jesteśmy po prostu, wspieramy się też poza boiskiem, tak jak mówimy, że no jesteśmy jedną wielką chłopską rodziną. No. I w tym momencie, tak jak mówię, no, nasza czwórka już mamy tak na równi mniej więcej podzielone, że mamy 4 równorzędnych kapitanów, co mecz się zmieniamy, też raczej tak, żeby ustalamy skład, chociaż tak to jest wspólnie, tak jak mówię, atmosfera jest najważniejsza, to jest na luzie i staramy się być właśnie, wspierać się i na boisku, i poza boiskiem.
Myślę, że warto też zaznaczyć, że z tą atmosferą wiąże się to, że moglibyśmy jak inne drużyny oczywiście ściągnąć jakichś super grajków, ale my chcemy tworzyć właśnie ekipę Z takim swoim pomysłem, żeby to była grupa ludzi, którzy chcą się realizować na boisku i poza nim, pijąc piwko, spędzając czas w dobrej atmosferze. No, wiadomo, no, gorzej z wynikami przez to, ale pracujemy cały czas nad sobą i zgrupowania są, jak to się mówi, efektywne.
Styl gry chłopów, no przede wszystkim, no tak jak widać, bazujemy po prostu. Najważniejsza dla nas jest siła, tak? Siła, siła i walka przede wszystkim. Jeśli to jest na boisku, no to wtedy też są wyniki, bo umiejętności też każdy z nas tam ma, więc jeśli do tej naszej walki dołożymy jeszcze dobrą grę, tak jak to wyglądało dzisiaj, no są umiejętności, nie ukrywajmy tego. No. Nie bądźmy tacy skromni. Także jeśli to wszystko funkcjonuje, no to myślę, że jesteśmy w stanie naprawdę powalczyć z każdym, bo dzisiaj też byliśmy skazywani na pewną porażkę, bo przeciwnicy wygrali 3 spotkania, nam nie szło za dobrze, jeszcze dzisiaj no
Z tej okazji możesz przypomnieć mecz z Amadeusem i typy futbolowej Ligi Szóstek sprzed paru sezonów.
No. <laughs> Tak. To już jest taka anegdota sprzed 2 sezonów. Przed Amadeusem też był typ ewidentnie na nich. Wygraliśmy z nimi 8-1, no nie dokładamy tego, że oni potem awansowali, a my spadliśmy, ale tylko przegrali z nami, także jeśli trafi nam się tak, że powalczymy i dołożymy do tego wszystkie nasze umiejętności, to wtedy jest naprawdę ciekawie.
Wygrali ligę. No to tak jak Karol powiedział, to jest siła, to, że zawsze walczymy na tym boisku, staramy się dawać z siebie wszystko. No atmosfera, tak jak to też Karol powiedział. Myślę, że większość już została powiedziana. No i to, jak to mówi nasz kapitan Jareiro, którego tutaj serdecznie pozdrawiamy. Ważne, żeby zostawiać serducho na boisko i to, myślę, jest nasza mocna strona, że jak ktoś przychodzi obejrzeć mecz chłopów, to wie, że może liczyć na to, że będziemy walczyć do końca i nóg nie będziemy odstawiać.
Co jest słabą stroną, myślę, że tak jak też było już wspomniane, jednak czasem brakuje tego zdrowia, tak? Już jednak trochę gramy, część drużyny nam się, no można powiedzieć, że połowa drużyny od początku nam się wysypała właśnie przez jakieś kontuzje. Jednak też już tak wychodzi, że nie gramy już tak dużo ze sobą. Przez to no, każdy musi coś tam nad sobą sam popracować, ale widać czasem, że jak trafimy na bardziej wybieganą drużynę, widać, że jednak trochę odstajemy i no wtedy musimy nadrabiać tą walką, każdy za każdego musi walczyć, a no tak jak mówię, myślę, że tylko to w tym momencie.
No tak, właśnie ze względu na atmosferę, no to chyba pamiętny mecz z Januszami. Troszkę ich wtedy ogoliliśmy na boisku, ale wydaje mi się, że na trybunach nie mieli Janusze sobie równych, chociaż my też zebraliśmy silną ekipę wtedy na trybunach, no i pokazaliśmy, myślę, że futbolowa Liga Szóstek też się z tego cieszyła, że była taka atmosfera na trybunach, co na pewno buduje i zachęca do grania tutaj w futbolowej Lidze Szóstek.
Największy jakiś sukces, jaki odniosły Chłopy, no w zasadzie przez te kilka sezonów no jesteśmy raczej w okolicach tej Ligi C, także naszym sukcesem myślę, że są każde te jakieś takie fajne, fajne zagrane mecze, które nas tak budują, w których sobie powalczymy, jakieś tam ładne zagrania zrobimy. No chciałoby się może też wyżej awansować, no ale tak jak mówiliśmy, bazujemy na tym, co mamy po prostu, na tej atmosferze i dobieramy raczej tak zawodników, żebyśmy się czuli taką jedną wielką chłopską rodziną, nie żeby jak najlepszego ściągnąć i pójść wyżej, a takie zwycięstwa chociaż jakby dzisiaj, no to budują naprawdę na kolejny mecz, to jest naprawdę, no serducho się raduje po takim meczu, tak, to jest najfajniejsze.
Może brakuje takiego sukcesu, jakiegoś podium w naszym wykonaniu. W pierwszym sezonie naszym było blisko tego podium, zajęliśmy czwarte miejsce, trochę końcówka sezonu nam nie wyszła, ale ja ze swojej strony jako naczelnego statystyka drużyny pamiętam sezon, w którym straciliśmy bardzo mało bramek, byliśmy jedną z lepszych defensyw w ogóle w całej lidze. Wiadomo, że poziom gry na różnych szczeblach jest inny, ale mieliśmy bodajże czwartą defensywę w całej futbolowej lidze szóstek. No i widać było, że ciężko nam strzelić bramkę.
Uff, anegdota ciekawostka, no.
Jakbyś piwko wypił, to byś już tutaj szarpał.
Myślę, że <laughs> takich różnych anegdot by się znalazło wiele, bo tak jak mówię, spotykamy się nie tylko na boisku, ale też poza nim, no wiele chwil tam ze sobą spędzamy, więc no znalazłyby się i takie, których nie moglibyśmy teraz powiedzieć <laughs> nawet przed kamerą, no ale tak jak mówimy na przykład tak jak powstał nasz właśnie sam ten herb, po prostu gdzieś tam wracaliśmy sobie z miasta, gdzieś tam wracaliśmy na mieszkanie i zobaczyliśmy znak, który tam był, uwaga, roboty drogowe, prawda, i nam się skojarzyło od razu uwaga, chłop, no to wzięliśmy go na mieszkanie i jakoś tam zanieśliśmy, także jakieś tam zawsze coś tam się ciekawego dzieje.
No, nie pamiętam dokładnie genezy naszego krzyku, kiedy to powstało i jak, jakoś chyba samo wyszło po prostu.
Krzykniemy na koniec, nie? Tak, no pierwszego meczu jest.
Przed meczem jakoś tak wyszło. No, dlaczego tak krzyczymy? No, jest to dla nas taka mobilizacja przedmeczowa, że wiemy, co nas czeka po i może przez to czasami lepiej gramy, jak wiemy, że to piwko później po meczu.
No co, krzykniemy? Krzykniemy na koniec? Ty jako kapitan może zacząć.
A po meczu co?
Piwko!